Komisja skrutacyjna w składzie pani Karolina Okrój, pani Martyna Klawikowska, pan Dawid Kreft stwierdza, że w zebraniu wyborczym sołectwa Będargowo w dniu 16.09.2024 w wyborach sołtysa w wyniku zgłoszenia tylko jednego kandydata na sołtysa, zgodnie z paragrafem
Ale się zmienimy. To jest
sołtysem sołectwa Będargowo został pan Łukasz Okrój.
podpisy komisji.
Podpisy komisji skrutacyjnej. Protokół komisji skrutacyjnej. Komisja skrutacyjna w składzie pani Karolina Okrój, pani Martyna Klawikowska, pan Dawid Kreft stwierdza, że na zebraniu wyborczym sołectwa Będargowo w dniu 16.09.2024 w wyborach członków Rady Sołeckiej w wyniku zgłoszenia kandydatów na członków Rady Sołeckiej w liczbie nieprzekraczającej ogólnej liczby członków tej Rady Statutu Sołectwa Będargowo stwierdza się, że w skład Rady Sołeckiej Sołectwa Będargowo zostali wybrani pani Maria Król, pan Stanisław Staroszczyk, pani Bogumiła Cyman, pan Franciszek Kuczkowski, pani Magdalena Lademan.
I podpisy komisji.
I podpisy komisji skrutacyjnej.